Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki w czytaniu na marzec 2023 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co możecie czekać w tym miesiącu w poszczególnych sferach życia. I są to praca, single, relacje i bliscy oraz na koniec wyciągnę kartę Radę. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi. Dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania miesięczne na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość oraz typu wybierz talię dla singli na brak kontaktu oraz ty i twoja osoba, co każda myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Teraz już przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, tak naprawdę w tym miesiącu to będzie drugie czytanie miesięczne, ponieważ pierwsze, tak jak już wcześniej wspomniałem, to, które ukazuje się zawsze, czyli na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, już jest dostępne na moim kanale. A teraz drugie czytanie to czytanie na poszczególne sfery życia. Zobaczymy, jak Wam się też to czytanie spodoba, czy się sprawdzi. Jeśli odzew będzie pozytywny, to myślę, że bez problemu będziemy sobie też takie czytanie co miesiąc, drugie miesięczne nagrywać. Ok, moi kochani, przechodzimy sobie do wykładania kart. Wodnik, praca, finanse. Wodnik, praca, finanse. I zaczynamy sobie od asa kielichów. Paź buław. Rydwan. Paź mieczy w tle. Super. Bardzo dobre karty. Karty przede wszystkim zmian. Single. A tutaj mamy kapłana, trójka buław, dwójka buław, w tle wieża, relacje, związki. Zaczynamy sobie od królowej denarów.
Czwórka mieczy. Dwójka mieczy. Piątka kielichów. Bliscy, czyli rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. As denarów. Siódemka mieczy. Król buław. W tle. Czwórka denarów. <laughs> Okej. No i chyba coś o pieniążki pójdzie, moi drodzy. Jakieś takie chyba nieporozumienie o pieniążki. Jeśli chodzi o radę dwójka denarów. Ok. Przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy od pracy finansów. As kielichów, paź buław, <clears throat> rydwan w tle, paź mieczy. Powiedziałbym, że jeśli chodzi o ten marzec u Was, drogie wodniki, w tym miesiącu mogą przyjść jakieś informacje drogą elektroniczną przede wszystkim. Znaczy, jeszcze jest drugi aspekt tego wszystkiego, bo mamy w tle pazia mieczy, ale zaraz do tego przejdziemy. I jakieś informacje bardzo Was ucieszą i powiedziałbym, że przyspieszą rozwój wydarzeń. Przyspieszą też może rozwój wydarzeń, jeśli chodzi o wasz rozwój zawodowy, bo to tutaj też się fajnie łączy rydwan, czyli przyspieszenie, z asem kielichów, który mówi o nowej perspektywie, ale nowych rozwiązaniach, które przynoszą zadowolenie, tak? Czyli widać, że jakaś informacja, która do Was dotrze, albo jakaś oferta, którą tutaj dostaniecie, związana ze sprawami zawodowymi, doprowadzi do tego, że Wy tutaj zaczniecie być bardzo zadowoleni. Co tutaj może tak naprawdę się wydarzyć? Ano, moi drodzy, albo może Wam tutaj, bo myślę, że to raczej nie będzie coś związanego z obecną pracą, tylko powiedziałbym, że albo na przykład dostaniecie ofertę przejścia na przykład do innej firmy, albo ktoś z Waszych znajomych, wiedząc, że macie jakieś kompetencje, albo obecnie pełnicie jakieś stanowisko, też prześlę Wam coś, co by mogło Was tutaj zainteresować, czyli na przykład inne Inne stanowisko dla Was byłoby bardzo dobre, albo może, jako że idzie to z asem kielichów, czyli możliwe, że coś chcieliście od dłuższego czasu robić, wcześniej teraz się zajmujecie czymś innym i ktoś, wiedząc o tym, podsyła Wam bardzo dobrą ofertę, którą uważacie, że ona jest właściwie skrojona dla Was. I w związku z tym, że pojawia się ta oferta, rzeczy zaczynają się tutaj dziać bardzo szybko, tak? Bo mamy tutaj kartę rydwanu, czyli na przykład ktoś tutaj podsyła Wam jakąś ofertę, Wy się bardzo tym cieszycie, myślicie, kurczę, coś wreszcie dla mnie. Zaczynacie działać w tym kierunku, bojąc się, że ktoś może na przykład podebrać Wam, albo że znajdzie się tutaj w tym czasie ktoś inny, kto też tutaj by się nadawał. No i w tle tego wszystkiego mamy pazia mieczy, czyli kartę, tym razem spotkanie i rozmowy face to face, czyli na przykład umawiacie się na rozmowę o pracę w tym nowym miejscu, tak? Czyli jakiś rozwój zawodowy, ale rozwój zawodowy <clears throat> nie tyle jakiś taki, gdyby to było związane bardziej z tym, że dzięki temu to będzie jakieś bardzo intratne przedsięwzięcie finansowe, mielibyśmy tutaj asa monet, czyli wiecie, nowa perspektywa, która daje jakieś super wyniki, jeśli chodzi o zarobki, tak, czyli jakaś bardzo intratna propozycja, która tutaj, nie wiem, pomnoży wasze zarobki. Natomiast tutaj to jest bardziej związane z tym, co wy tutaj byście chcieli robić, tak, bo As kielichów mówi o odczuciach, o uczuciach, o tym, że my tutaj, coś tutaj nam daje radość i daje nam spełnienie, więc widać, że u was nawet nie tyle w tej nowości będzie chodziło o to, że nie wiem, te wasze zarobki to nagle zostaną podwojone, potrojone. Bardziej będzie chodziło o to, że ta oferta, ta propozycja, która do was tutaj przyjdzie drogą jakąś elektroniczną, w pierwszym momencie drogą elektroniczną, potem wy się tym zajmiecie i jakby będziecie chcieli porozmawiać na żywo z osobą, albo która wam tutaj proponuje, albo z potencjalnym pracodawcą, tak? Przyniesie wam po prostu taką nadzieję. Nie wiem, czy widzicie w ogóle tutaj na tym asie kielichów, na tej karcie, na tym kielichu jest gołębica, tak? Symbol nadziei. Taką nadzieję na to, że coś tutaj fajnego się wydarzy, że tutaj widać tutaj pewnego rodzaju ekscytację, tak, której nie ma na przykład na karcie asa monet, tak, bo to jest, tak jak mówię, typowo wtedy oferta związana z zarobkiem, tak, dużo większym zarobkiem. Też każdy as troszeczkę inne energię wnosi, tak, wnosi nowości, ale inną energię. Natomiast as kielichów moim zdaniem jest najlepszy, dlatego że on daje spełnienie, tak, nowe rzeczy, nowe przedsięwzięcia dające spełnienie, a wiadomo, że pieniądze są ważne, ale to, żeby się czuć w czymś dobrze, jeżeli mamy pracę, którą kochamy, to w ogóle nie czujemy, że pracujemy i to jest w ogóle cudowne. Przechodzimy sobie do Do singli karta kapłana, trójki buław, dwójki buław, karta wieży w tle. Powiedziałbym, że jakieś nagłe wydarzenie, może w waszym życiu po prostu w marcu wydarzyć się coś, co troszeczkę zmieni wasz punkt widzenia. I może to wydarzenie doprowadzi do tego, że wy nie będziecie chcieli przez jakiś czas tworzyć relacji. Nie wiem, na przykład dowiecie się, że w poprzedniej relacji ktoś tutaj, czegoś tutaj nawet o tej osobie nie wiedzieliście. Pomimo, że się rozstaliście i macie o tej osobie nie najlepsze zdanie, to jeszcze się dowiecie czegoś, co was tutaj wytrąci z równowagi. Wieża to są jakieś nagłe wydarzenia, to są coś, co troszeczkę rujnuje nasze pojmowanie rzeczywistości, tak? Troszeczkę zmienia nasze zdanie o otaczającej rzeczywistości. I ta wieża, czyli to nagłe wydarzenie, też często to jest nagła wiadomość, nagła informacja, bo to jest dla tego wszystkiego, doprowadzi troszeczkę do tego, że będziecie tutaj w energii trójki buław, czyli energii oczekiwania, energii przyglądania się raczej. Gdzieś tutaj pozostawania, powiedziałbym, że na uboczu, raczej czekania na coś wyjątkowego niż łapania wszystkiego, co tutaj się nawinie. Gdzieś tutaj będzie taka energia. Chciałbym też, nie wiem, czy widzicie tutaj w tej trójce buław, to też jest taka energia patrzenia na większy horyzont, tak? Przyglądanie się swojemu życiu, większych przemyśleń, zastanawianie się nad tym, czego ja właściwie w życiu oczekuję, co by mi miało dać to spełnienie, kim by miała być ta osoba, która byłaby dla mnie tutaj docelową. No i właśnie tutaj obok jest ta dwójka buław, czyli bardzo prawdopodobne, że wy tutaj podejmiecie decyzję o tym, że na razie chcecie skupić się na sobie, chcecie zastanowić się nad własnym życiem, chcecie popatrzeć z innej perspektywy, gdzieś wrzucicie raczej na tryb czekania niż działania i w tym czasie będziecie tutaj w energii kapłana, czyli to nie będzie tak, że wy w tym czasie będziecie po prostu leżeć do góry brzuchem i myśleć o tym, że no właściwie to niewiele mi się chce. Właściwie to jak nie mam bodźca w postaci drugiej osoby, to nie wiem po co to wszystko. Nie, będziecie w energii tego, że będziecie chcieli ten czas spożytkować na lepsze poznanie siebie, swoich potrzeb, też na to, żeby tutaj jakoś inaczej sobie to życie poukładać, żeby popatrzeć z innej perspektywy, tak? Będzie to służyło ogólnemu waszemu rozwojowi, bo karta kapłana to jest rozwój, w szczególności nastawienie na rozwój duchowy, czyli bardzo prawdopodobne, że tutaj wejdą jakieś praktyki takie mające na celu troszeczkę to, żebyście tutaj popatrzyli na życie z innej perspektywy, żebyście zyskali większy spokój, żeby tutaj jakoś tam mieć takie poczucie, że W swoim życiu się rozwijam, czyli na przykład, nie wiem, postanowicie na wiosnę sobie pójść na jakąś medytację albo na jogę, bo to też jest rozwijające, tak, duchowo i tak i fizycznie. Możecie też ogólnie bardziej na przykład, nie wiem, pójść w stronę duchowości związanej z Bogiem, tak? Albo bardziej się zastanowić nad ogólnie swoimi potrzebami, takimi niezwiązanymi z fizycznością, nie? Gdzieś będziecie chcieli znaleźć taki większy spokój w tym swoim życiu. Może właśnie też będzie to wynikało z jakiegoś nagłego wydarzenia, które troszeczkę wam ten spokój zaburzy, tak? I każe wam spojrzeć na całość waszej sytuacji w inny sposób. I wy będziecie tutaj potrzebowali tego, żeby się troszeczkę odsunąć, żeby troszeczkę tutaj zainwestować ten czas w siebie i znaleźć po prostu w tym wszystkim siebie i swoje potrzeby. I zacząć je realizować. A nie gdzieś... To są w ogóle energie takiego mniejszego gonienia za codziennością, za jakąś taką, za potrzebami związanymi z tym, żeby kogoś tutaj mieć, no bo to jest czytanie dla singli, tak? I zastanowienie się nad tym, czego ja po prostu w życiu oczekuję, czego ja potrzebuję. Czy faktycznie idę w tym momencie w tym kierunku, czy nie tworzę relacji takich, które nie dają mi tego, czego potrzebuję, tak? Czyli czy to nie jest tak, że po prostu gonię za tym, co się pojawi, bo nie chcę być sam, nie chcę być sama. Może warto właśnie w tej samotności znaleźć trochę radości, znaleźć takie zaspokojenie swoich potrzeb, bo tak naprawdę wy wiecie tak na dobrą sprawę najlepiej, czego wy tutaj potrzebujecie, a nie ktoś. Może tutaj najlepszym rozwiązaniem jest po prostu na razie zostanie z samym sobą. Tak tutaj mówią karty, tak? Może ta wiosna właśnie będzie jakimś takim bodźcem do tego, żeby tutaj zacząć działać, ale w kierunku własnego spełnienia. Przejdźmy sobie do relacji związków. Tutaj mamy Królową Denarów, czwórkę mieczy, dwójkę mieczy i piątkę kielichów. Jeśli chodzi tutaj o relacje, dziwne są tu energie, szczerze powiedziawszy. Bo z jednej strony Królowa Denarów to tak jakby gdzieś w tym wszystkim ta relacja wasza jest na tyle stabilna, że wy się czujecie w miarę tu bezpiecznie, o czym mówi Królowa Denarów. Ale macie jakiś taki niedosyt, takie poczucie, że czegoś tu brakuje, bo w tle tego wszystkiego jest w ogóle ta piątka kielichów, to jest takie, wiecie, to tak jakbyście mieli poczucie, że w tej codzienności gdzieś coś w waszej relacji umyka, że czegoś tu brakuje. Czwórka mieczy to jest w ogóle karta troszeczkę takiego jednak dość negatywnego myślenia, szukania równowagi, tak i pewnych wątpliwości. Dwójka mieczy To jest też niedostrzeganie jakiejś prawdy, jakiejś tajemnicy. Możecie mieć tak, że będziecie odczuwać, że co prawda jest stabilnie, ale gdzieś powiedziałbym, że będziecie mieli poczucie, że coś wam tutaj umyka, tak? Możecie też troszeczkę podejrzewać o to, że partner wam czegoś nie mówi, bo dwójka mieczy to jest właśnie takie zasłonięte oczy i zastanawianie się nad tym, jak się sprawy mają. No i w tym wszystkim ta czwórka kielichów moim zdaniem jest najgorsza, bo ona mówi o tym, że mamy takie poczucie, że to, co w danej sytuacji, w tym przypadku akurat w waszej relacji, to, co było najlepsze, to już było, tak? Że gdzieś mleko się rozlało, że gdzieś może tutaj jakieś wydarzenie też między wami a partnerem nadszarpnęło wasze zaufanie i no niestety troszeczkę teraz, troszeczkę wokół tego teraz bardzo też się kręci myślenie o waszym partnerze, tak? Wokół tego, że gdzieś tutaj wcześniej to zaufanie zostało nadszarpnięte. Wy macie takie poczucie, że czegoś tutaj nie wiecie i bardzo się tym faktem denerwujecie. Staracie się jakby jednak być zdroworozsądkowi i póki na przykład nie macie na coś dowodów, to po prostu nie atakować tego waszego partnera, ale gdzieś macie takie poczucie, że coś tutaj umyka, że niby jest stabilnie, ale nie ma tego czegoś, co by dawało wam radość w tej relacji. A piątka kielichów to tak jak mówię, jest takie poczucie, mimo tego, że te dwa kielichy jeszcze gdzieś są, czyli jest pewnego rodzaju radość, jest pewnego rodzaju nadzieja, gdzieś to uczucie się jeszcze tli, to macie takie poczucie, że no to zresztą nie wiem, czy widzicie, ale ta osoba tutaj, te trzy osoby to, przepraszam, te trzy kielichy to ona ma za sobą, tak? Więc i to rozlane, więc gdzieś jakby pewnego rodzaju uczucia, takie pozytywne emocje, one zostały w przeszłości i one są nie do odratowania. Więc troszeczkę to są energie mówiące po prostu o tym, że macie poczucie, że coś ulotnego w waszej relacji po prostu już jest w przeszłości. Już uleciało i tak naprawdę teraz tymi dwoma kielichami też mogą być po prostu przyzwyczajenie i zobowiązania i to, że ta relacja jest stabilna i daje wam jakieś takie poczucie bezpieczeństwa, ale czegoś już w niej brakuje. Więc no takie powiedziałbym, że trudne przemyślenia na temat codzienności z waszym partnerem. Przejdźmy sobie do bliskich, czyli rodziny, przyjaciół, najbliższego otoczenia. Tutaj mamy asa denarów, siódemki mieczy, króla buław i czwórki denarów. Możliwe, że tutaj, jeśli chodzi o tą osobę wam bliską, to będzie ktoś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. Osoba taka, powiedziałbym, że dosyć zaradna.
Co ciekawe, myślę, że ta osoba, ktoś tutaj w waszym otoczeniu jest taki, powiedziałbym, że przedsiębiorczy i tutaj będzie chciał was do czegoś namówić, gdzieś do wspólnego jakiegoś nowego przedsięwzięcia finansowego, tak bym to powiedział, bo tutaj mamy kartę złodzieja, czyli siódemki mieczy. Niekoniecznie ta osoba chce was oszukać. No i mamy tego asa denarów, czyli jakieś przedsięwzięcie materialne związane z szybkim zarobkiem pieniążków. Zresztą już wcześniej mówiłem, czym się różni as kielichów od asa denarów. Natomiast powiedziałbym, że wy nie będziecie chyba zbytnio tutaj zainteresowane, albo będziecie bardzo sceptyczne, bo macie czwórkę denarów w tle. Czyli albo uważacie, że na ten moment nie macie pieniążków do finansowania tego przedsięwzięcia i do ryzykowania, albo po prostu nie macie na to ochoty. Bo może zastanawiacie się nad tym w tej siódemce mieczy, czy ta osoba <laughs> na pewno jest po pierwsze uczciwa, mimo tego, że w miarę jej ufacie, no to możecie mieć też takie poczucie, że to jest jednak osoba, która przede wszystkim swój zysk będzie bronić, nie? Czyli de facto uważacie, że no może próbować jakoś tam najpierw te zyski, które miałyby przyjść, no to zapewni sobie, tak? Najpierw urządzi siebie, a dopiero potem będzie myśleć o was. Poza tym możliwe, że branża, w którą ta osoba próbuje was przekonać do inwestycji, jest wam nieznana. Nie do końca też się znacie na prowadzeniu czegoś, co tutaj jest wam proponowane, więc też martwicie się o to, czy ta osoba po prostu będzie uczciwa w stosunku do was, bo wiecie, że ta osoba jest jakby, no, uważacie, że jest w miarę przedsiębiorcza, a natomiast może macie takie średnie zdanie na temat tej osoby, tak na temat jej uczciwości, że to jest troszeczkę osoba jednak cwana. Dlatego też widać dużą ostrożność w wydawaniu waszych pieniążków, waszych jakichś takich zasobów materialnych, bo w czwórce denarów, nie wiem, czy widzicie te karty, tutaj ta osoba siedzi i tak te dwa denary pod butami trzyma, tak jedno po prostu ściska, tak jak tutaj może. Jedno jest tutaj na koronie, ale no tutaj pewnie też się przygląda, tak żeby ktoś tutaj tego nie zabrał. Więc jest taki duży w ogóle sceptycyzm w wydawaniu pieniążków. Może też wy macie podejście takie, że w tym momencie to nie jest najlepszy okres na to, żeby ryzykować własne oszczędności w kierunku inwestycji, której nie do końca znacie efekty, tak nie wiecie, czy wam się tutaj zwróci, czy faktycznie da wam tutaj zyski. No i do tego jest jeszcze, powiedziałbym, że dość duży sceptycyzm do do uczciwości tej osoby. Zresztą ta osoba no, faktycznie w siódemce mieczy może Was przekonywać do przedsięwzięcia, do którego sama nie jest przekonana do końca, bo to jest faktycznie jakaś tutaj szansa w asie denarów. Natomiast siódemka mieczy mówi o bardzo dużej czyjejś przebiegłości, czyli możliwe, że ktoś nawet po to, żeby przekonać w tym przypadku Was do jakiegoś zainwestowania pieniędzy, może nawet posunąć się do kłamstwa i troszeczkę tutaj podkoloryzować jakieś swoje plany i swoje przedsięwzięcia, które tutaj planuje podjąć. No i jako radę mamy dwójkę denarów. Zachowaj równowagę w dawaniu i braniu, zachowaj równowagę w życiu prywatnym w odniesieniu do zawodowego. Jeżeli gdzieś tutaj widzisz w swoim życiu dysproporcje, czy we własnych relacjach, czy w relacjach takich związanych właśnie z tym, ile czasu poświęcasz na sprawy materialne, a na sprawy na przykład emocjonalne. Gdzieś widzisz dysproporcję, na przykład za dużo pracujesz i na tym cierpi twoje życie prywatne. Może warto po prostu by było się na ten temat zastanowić, jak to wszystko zrównoważyć, jak to wszystko tutaj dopasować w taki sposób, żeby jednak rozwijać się tak równoważnie, tak? Nie tak, że coś jest kosztem czegoś. To jest tak naprawdę zachęta do tego, żeby w swoim życiu jak najwięcej tej równowagi wprowadzić. Jeżeli widzisz, że pewnego rodzaju relacje też nie dają ci zbyt wiele korzyści, natomiast zabierają bardzo dużo albo twojego czasu, twojej uwagi, może komuś tutaj pomagasz finansowo, natomiast to jest studnia bez dna, ta osoba jakby w żaden sposób nie oddaje ci ani środków materialnych, albo po prostu pojawia się wtedy, kiedy potrzebuje coś od ciebie. To jest zachęta do tego, żeby może zacząć tą osobę nawet traktować w taki sposób, jak ona traktuje ciebie, tak? Czyli zastanów się nad równowagą w swoim życiu. Doprowadź do tego, żeby ta równowaga zaistniała, żeby ona tutaj w jak najlepszym, w jak największym stopniu po prostu tutaj działała na twoją korzyść. I żeby się tutaj rozwijać jak najbardziej równoważnie. Nie życie zawodowe kosztem na przykład prywatnego albo odwrotnie, tylko żeby to wszystko tutaj miało swoją harmonię i żeby tutaj to wszystko współigrało, współpracowało z twoimi potrzebami. Ok. Moje kochane wodniki, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.